Złote deszczowe pióra. W jednym z mitów Zeus przybrał postać łabędzia, aby uniknąć zemsty Hery. W tej formie spłodził Helenę z Troi, co później doprowadziło do wojny trojańskiej. Zasada Anaksagorasa. Filozof Anaksagoras utrzymywał, że kamienie, które padają z nieba, to jedynie skały, które bogowie rzucają z Olimpu. Ta koncepcja była próbą naukowego wyjaśnienia zjawisk atmosferycznych i nieba, ale jednocześnie pokazywała, jak Zeus był wciąż obecny w starożytnej greckiej wyobraźni. Sąd Parysa. Zeus odegrał ważną rolę w mitologii związanej z sądem Parysa. Kiedy Parys, młody pasterz, musiał wybrać najpiękniejszą spośród trzech bogiń, Atena, Hera i Afrodyta, Zeus niejako arbitralnie uczynił go sędzią, co zainicjowało serię zdarzeń prowadzących do wojny trojańskiej. Kult Diodorusa. Według historyka Diodorusa Siculusa, Zeus kiedyś schronił się w Egipcie przed gniewem tytana Tyfona. Jako wdzięczność Egipcjanie czcili go w formie byka. Olimpijskie Igrzyska. Igrzyska olimpijskie w starożytnej Grecji były organizowane na cześć Zeusa i odbywały się co cztery lata. Zawody te miały charakter religijny, a zwycięzcy uznawani byli za szczególnie błogosławionych przez bogów. Zemsta na Tyfonie. Tyfon, potężny potwór o ogromnej sile, próbował obalić władzę Zeusa. Po zaciętej walce Zeus zdołał pokonać Tyfona, a ten został uwięziony pod górą Etną na Sycylii. Związek z Mnemosyną. Pomimo licznych kochanek Zeus miał również związki z boginią pamięci, Mnemosyną. Razem stworzyli dziewięć muz, które były ucieleśnieniem różnych form sztuki i nauki. Klątwa Tantala, Tantal, król Frygii i syn Zeusa, został ukarany za swe zbrodnie wobec bogów. Jego męka w Tartarze stała się źródłem słowa tantalizacja, opisującego nieustające pokusy, które jednak pozostają nieosiągalne. Narodziny na Krecie. W jednej z wersji mitu matką Zeusa była Rea, która ukryła go na Krecie przed swym mężem Kronosem, który pożerał swoje dzieci, aby nie stracić władzy. Mistrz przekleństw. Zeus był znany z tego, że potrafił wymierzać surowe kary za przekleństwa i obrazy wobec bogów. Nawet same personifikacje, takie jak Nemezis, były odpowiedzialne za ukaranie tych, którzy zbyt długo unikali kary Zeusa. Transformacje. Zeus mógł przybierać różne postacie ludzi i zwierząt, aby zjawić się przed śmiertelnymi. Dzięki tej zdolności mógł testować ich lojalność i sprawiedliwość. Opiekun uciekinierów. Zeus był czczony jako opiekun uciekających przed sprawiedliwością. Świątynie z jego wizerunkiem znajdowały się w miejscach uznawanych za schronienie dla przestępców.
Ukochane i potomstwo. Zeus miał liczne kochanki i potomstwo. Jego najbardziej znane dziecko to Atena, która według mitologii wyszła z jego głowy w pełnej zbroi. Opiekun porządku kosmicznego. Zeus był odpowiedzialny za utrzymanie harmonii w kosmosie, regulując bieg gwiazd i planet. Jego władza obejmowała zarówno makrokosmos, jak i mikrokosmos. Bóstwo ochrony małżeństwa. Choć sam miał liczne związki pozamałżeńskie, Zeus był również czczony jako opiekun małżeństw i rodziny. Jego świątynie były miejscem, gdzie składano ofiary w imieniu wspólnoty rodzinnej. Związek z mitologią rzymską. W mitologii rzymskiej Zeusowi odpowiada Jowisz. Jowisz był również bogiem nieba i najwyższym bogiem w panteonie rzymskim. Ochrona gościnności. Podczas starożytnych igrzysk, zwanych igrzyskami Xenios, oddawano hołd Zeusowi jako opiekunowi gościnności. Był to czas, kiedy ludzie mogli bezpiecznie podróżować i brać udział w świętach. Walka z tytanami. Wraz z braćmi i siostrami Zeus walczył z tytanami, starając się zdobyć władzę nad światem. Po dziesięcioletniej wojnie tytani zostali pokonani, a Zeus objął kontrolę nad Olimpem. Pierwsza ofiara i stworzenie kobiet. Pierwszą ofiarą oddaną Zeusowi było mięso baranie, a z tegoż baranka stworzył pierwszą kobietę, Pandorę, która przyniosła ze sobą pudełko, gdy je otworzono, wypuściło na świat wszelkie nieszczęścia. Właśnie poznałeś najbardziej zaskakujące ciekawostki o największym greckim bogu Zeusie. Napisz w komentarzu, która ciekawostka najbardziej cię zaskoczyła i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.